Zanim zaczniemy naszą przygodę z szachami, musimy poznać zasady tej gry, ruchy figur oraz inne prawa rządzące się 64 polami na szachownicy. Nasz kurs rozpoczniemy od nauki ruchu wieżą. Poznamy zasady, jakie rządzą tą figurą, jak ona się porusza, jak bije, jakie też ma ograniczenie, jeżeli chodzi o obecność innych figur na szachownicy i tak dalej. Nie przeciągając, wieża w szachach porusza się po liniach prostych, po kolumnach i liniach w pionie i w poziomie, o dowolną liczbę pól, o tyle, o ile jest w stanie. Po prostu nie może ona przeskakiwać też innych figur, jak w tym przypadku króla. Pole rażenia tej wieży kończy się tutaj na polu C1. Nie może ona stanąć na polu A1 z tego względu, że biały król na polu B1 blokuje jej drogę. No i tak naprawdę wielkiej filozofii tutaj nie ma. Wieża porusza się po liniach prostych. Zobaczmy na kilku przykładach, jak to wygląda w praktyce. Na początek ruszymy sobie tutaj wieżą na pole H8 po całej kolumnie, szachując jednocześnie króla. Szach na króla. Czarne muszą odejść swoim władcom, więc wybierają w tym przypadku pole E7. No i zobaczmy, że od razu po odejściu tego króla nasza wieża biała zyskuje atak na kolejną figurę, na wieżę czarnych, którą za chwilę może już teraz zbić. Wieża bije tak samo jak się rusza, czyli również po liniach prostych. Zajmuje miejsce zbitej figury, a zbitą wieżę zabieramy dla siebie. No i szybka seria innych ruchów, żeby jeszcze dokładniej Wam zobrazować, jak to może wyglądać. Wieża nie musi się poruszać po całej długości kolumn, może równie dobrze poruszyć się o jedno pole, w lewo lub w prawo, w dół lub w górę. W zależności od tego, jaką strategię sobie tutaj obierzemy, ta wieża może sobie skakać po różnych częściach szachownicy. Wieża jako figura ciężka największe znaczenie zyskuje w środkowej fazie gry oraz w końcówce, kiedy to na szachownicy zostaje już mało figur, 5, 3, 4 figurki, które nie ograniczają tak bardzo tej przestrzeni na desce, dzięki czemu ta nasza wieża będzie mogła sobie skakać pomiędzy różnymi częściami szachownicy i zyskując w ten sposób tak naprawdę możliwości manewru.